Witajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać dawny cmentarz rodziny Bojanowskich, który znajduje się w Wielkopolsce. Już jesteśmy tutaj na jego terenie. Jest w szczerym polu. Teraz widzimy wejście główne i dwa budynki, dwa obiekty, które służyły za grobowce. Zobaczcie, tutaj jeszcze można zobaczyć oryginalny w takim stylu troszeczkę wschodnim dach. Tu mamy herby rodowe rodziny. Tak wygląda wnętrze pierwszej kaplicy rodowej, grobowej. Jak widzicie, za niedługo to się wszystko zawali. Cały teren jest opłotowany ceglanym murem. Jest dość dużo śniegu, więc teraz te pozostałości takich grobów pojedynczych są bardzo słabo widoczne. W jednym miejscu już widzę, że mur jest uszkodzony. Na samym końcu jest, nie wiem czy będzie widać, stary postument z krzyżem. Tutaj mamy piękny płytę nagrobną. Tutaj spoczywał kochany Karol Aleksander z Bojanowskich, zmarły w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, szambelan króla Stanisława Augusta, więc myślę, że historia jest tutaj naprawdę bardzo daleko idąca. I wnętrze drugiej kaplicy, zobaczcie, tutaj jeszcze też zachowany oryginalny nagrobek. Mam nadzieję, że tutaj sobie też odczytacie. Tu już mamy napisane po niemiecku. Pochowany Karol Aleksander Bojanowski. Tu resztka figurki najprawdopodobniej maryjnej. No czyli jak mamy groby to siedem, z tysiąc siedemset lat, to cmentarz może i nawet być siedemnasto-szesnastowieczny. Myślę, że można to zweryfikować. Tu zobaczcie, komuś się chciało poniszczone nagrobki troszeczkę poskładał w całość. Tutaj mamy, zobaczcie, w szczerym polu ten cmentarz. I tak wygląda z zewnątrz. Herbusz rodowy, jedna kaplica grobowa i druga. Mam nadzieję, że ten krótki film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie komentarz, łapkę w górę. Pozdrawiam Was, cześć.